Zadanie siedemnaste. Dany jest ciąg geometryczny A N określony dla każdej liczby naturalnej n większej równej jeden. W tym ciągu pierwszy wyraz ciągu ma wartość minus pięć, drugi wyraz tego ciągu ma wartość piętnaście, natomiast trzeci wyraz tego ciągu ma wartość minus czterdzieści pięć. Dokończ zdanie, zaznacz dwie odpowiedzi tak, aby dla każdej z nich dokończenie poniższego zdania było prawdziwe. Wzór ogólny A N ma postać. No i teraz, żeby wyznaczyć wzór ogólny ciągu geometrycznego, to nam na pewno będzie potrzebny, potrzebny iloraz tego ciągu. Jeżeli chcemy lub musimy wyznaczyć iloraz ciągu geometrycznego, to znaczy, że wartość kolejnego wyrazu ciągu musimy podzielić na wartość poprzedniego wyrazu ciągu. My jesteśmy w stanie taki iloraz wyznaczyć, dzieląc wartość na przykład drugiego wyrazu na pierwszy. To znaczy, że Q tutaj jest równe piętnaście dzielone na minus pięć, czyli Q jest równe liczbie minus trzy. Tutaj dla sprawdzenia moglibyśmy również wartość trzeciego wyrazu tego ciągu podzielić na wartość drugiego. To znaczy, że tutaj minus czterdzieści pięć dzielimy na liczbę piętnaście, również uzyskując Q równe liczbie minus trzy. W kolejnym kroku my musimy skorzystać ze wzoru na n-ty wyraz ciągu geometrycznego. I wzór ten wygląda następująco. A n to się równa wartość pierwszego wyrazu ciągu razy iloraz do potęgi n odjąć jeden. Czyli tutaj w drugim kroku po, po prostu podstawimy dane do tego wzoru, czyli A n jest równe, no i pierwszy wyraz ciągu jest równy liczbie minus pięć, czyli tutaj zapiszemy minus pięć razy Q jest równe minus trzy do potęgi n minus jeden. Przy czym tutaj tego minusa może zapiszę troszeczkę czytelniej, tak samo jak i tego tutaj. I na tym etapie już widzimy, że odpowiedź A jest odpowiedzią prawidłową, natomiast tutaj jesteśmy proszeni o zaznaczenie dwóch poprawnych odpowiedzi. To znaczy, że ten wzór, który tutaj uzyskaliśmy, musimy w jakiś sposób przekształcić. Po pierwsze zwróćmy uwagę na to, że tutaj mamy odejmowanie wykładników. I teraz popatrzmy. Jeżeli my przemnożymy przez siebie potęgi o tych samych podstawach, to w rezultacie uzyskujemy potęgę o tej samej podstawie, ale wykładniki musimy do siebie dodać. Być może powiesz mi zaraz, zaraz, jakie dodać, skoro tutaj mamy odejmowanie, ale popatrz.
Jeżeli liczbę minus trzy do potęgi n przemnożymy przez liczbę minus trzy do potęgi minus pierwszej i jeżeli skorzystamy tutaj z tego fioletowego wzoru, to my uzyskujemy tutaj minus trzy do potęgi n plus minus jeden. To znaczy, że po ściągnięciu nawiasu w wykładnikach my uzyskujemy minus trzy do potęgi n minus jeden, czyli dokładnie to samo co to tutaj, dlatego możemy skorzystać z tego wzoru. Cóż to oznacza? To oznacza, że a n jest równe minus pięć razy minus trzy do potęgi n razy minus trzy do potęgi minus pierwszej. Przekształcenie, którego tutaj dokonaliśmy, jest przekształceniem poprawnym, ale nie ma postaci tego wyrażenia tutaj w tych odpowiedziach. To znaczy, że musimy to wyrażenie, które mamy tu, przekształcić dalej. Skoncentrujemy się na razie na tym wyrażeniu, które jest tutaj. Otóż w tym miejscu podnosimy do potęgi minus pierwszej. Jeżeli pewną liczbę podnosimy do potęgi minus pierwszej, to znaczy, że podstawę potęgi musimy odwrócić. To z kolei oznacza, że jeżeli liczbę minus trzy podnosimy, podniesiemy do potęgi minus pierwszej, to my odwracamy podstawę potęgi, uzyskując dzięki temu liczbę minus jedna trzecia. Na tej podstawie tutaj mogę zapisać, że a n jest równe minus pięć razy minus trzy do potęgi n razy minus jedna trzecia. No ale popatrzmy, że nadal to przekształcenie, pomimo tego, że prawidłowe, nie występuje tutaj, czyli musimy zastanowić się, jakie dalsze kroki możemy podjąć, aby przekształcić ten wzór. Po pierwsze zwróćmy uwagę, że mamy tutaj mnożenie, a mnożenie jest przemienne, czyli mogę zapisać minus pięć razy minus jedna trzecia razy minus trzy do potęgi n. To oznacza, że tutaj teraz te czynniki mogę przez siebie wymnożyć. Na tej podstawie uzyskuję tutaj a n, które jest równe pięć trzecich razy minus trzy do potęgi n. I popatrzmy, że takie przekształcenie, czy taka postać przekształcenia nadal nie występuje tutaj, czyli dalej musimy się zastanowić, co moglibyśmy zrobić. Otóż w wyniku tego mnożenia, które występuje tutaj, my możemy zapisać, że to wyrażenie to jest dokładnie to samo, co pięć razy minus trzy n dzielone na trzy. Czyli tutaj jeszcze dodatkową odpowiedzią, tą drugą, będzie odpowiedź E.